Czym mogę służyć?
Szukam kogoś, kto podejmie się wykonania dobrego pancerza. Zależy mi na najwyższej jakości.
No cóż, robię w tym fachu już 20 lat i przyznaję, że osiągnąłem pewien stopień mistrzostwa.
Tak, jasne.
Nie zwracaj na nią uwagi, ostatnio ciągle ma muchy w nosie. No, to co to ma być za pancerz?
Lekki i wytrzymały. Taki, który nie krępuje ruchów i który można nałożyć bez niczyjej pomocy.
O, i co jeszcze? Może ma się sam czyścić i podcierać ci tyłek, jak pójdziesz w krzaki.
Brzmi nieźle. A umiałbyś taki zrobić?
Nie, ale jak znajdziesz kogoś, kto umie, to chętnie go poznam. Słuchaj no, o pancerzach musisz wiedzieć jedno. Jak ma być wytrzymały, to nie może być lekki.
Może, o ile wykona się go odpowiednimi narzędziami, takimi jakich używali ludzie z klanu Tordarroch na Undvik.
Joanna, miałaś się nie wtrącać, jak rozmawiam z klientami. Nie zawracaj głowy tymi swoimi skelligijskimi legendami.
To nie legenda, tylko prawda. Mój dziadek pływał na Undvik po pancerze, bo ludzie z Tordarroch robili najlepsze. Tak było, aż jakiś rok temu wyspę spustoszył gigant. Ludzie uciekli albo zginęli, ale kuźnia pewnie nadal tam stoi.
Warto to sprawdzić. Jeśli znajdę te narzędzia, zrobicie mi pancerz?
Tak, wtedy tak, ale tylko wtedy.
Legenda mówi coś więcej o tej kuźni?
Ponoć wykuto ją w jednej z jaskiń po północnej stronie wyspy.
Kiedy następnym razem będę na Skellige, spróbuję znaleźć narzędzia. Bywajcie. Ta musi być ta legendarna kuźnia. Rozejrzę się za narzędziami. Jakiś czas temu byłem na Undvik i znalazłem to.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe, spójrz na ornamenty. To autentyki, jak ci się udało je zdobyć?
Łatwo nie było, dlatego liczę, że się odwdzięczycie, dając mi zniżkę na pancerz, który dla mnie zrobicie.
Harmon Eb Grenekan, generał Lej...
Uciekli albo zginęli, ale kuźnia pewnie nadal tam stoi.
Wykuto ją w skale, pewnie dlatego się ostała. A w niej narzędzia.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe, spójrz na ornamenty. To autentyki, jak ci się udało je zdobyć?
Długa historia. Może kiedyś ją opowiem, ale teraz zależy mi przede wszystkim na pancerzu.
Harmon.